Cześć, witam na kanale Zdrowie od Początku. Ja mam na imię Dorota, jestem fizjoterapeutką dziecięcą i terapeutką integracji sensorycznej i dzisiaj o tym, jak mówić do dziecka, żeby lepiej nas słuchało. Zapraszam. Na wstępie powiem, że bardzo warto zaopatrzyć się w książki Jaspera Julla, który opisuje w swoich książkach wspaniale, jak właśnie mówić do dzieci, jak je wychowywać i tak dalej. Ale ja to opowiem nie jako psycholog, bo nim nie jestem, nie jako rodzic, bo nim nie jestem, ale jako terapeutka, która właśnie musi odpowiednio do dzieci mówić, żeby terapia przebiegała tak, jak powinna. Także to, co na przestrzeni lat u mnie się zmieniło, no bardzo dużo się zmieniło i widzę, jak to super działa na dzieci. Na różne trudne dzieci. Naprawdę, to są dzieci z zaburzeniami integracji sensorycznej, czasem dzieci z zespołem Aspergera lub po prostu dzieci, które mają dużo różnych trudności, które nie są zdiagnozowane, ale uczęszczają na terapię integracji sensorycznej bądź na terapię wad postawy do nas. No i y, takim przykładem właśnie wzoro, wzorcowym będzie chłopiec taki z przemocowego domu. Jak robiłam diagnozę integracji sensorycznej, to tata y, na omówieniu wyników diagnozy był mega agresywny wobec żony, ale też wobec mnie. I dopiero po chwili, kiedy ja y, musiałam odpowiedzieć w odpowiedni sposób do taty, to jego nastawienie się trochę zmieniło. No ale wiem, że dziecko właśnie było y, przemocowo wychowywane. Tam była przemoc wobec mamy, przemoc wobec tego dziecka, y, był bity, był, y, było krzyczane na niego. Na szczęście już nie mieszkają razem, więc to wszystko widać, że on się tak stabilizuje, ten dzieciak, i naprawdę dużo lepiej reaguje na różne trudne sytuacje. Natomiast kiedy on zaczął u mnie terapię, on robił wszystko, żeby wyprowadzić mnie z równowagi. I pamiętam na początku mojej drogi terapeutycznej, to było tak, że ja nie miałam zielonego pojęcia o tym, jak działają, jak do dziecka mówić w ogóle. I ja na przykład mówiłam do takiego jednego dziecka z zespołem Aspergerem, który no na przykład nie chciał przyjść na zajęcia i odpowiednio to pokazywał, że nie chciał przyjść i odpowiednio reagował tak, że po prostu on nie będzie robił nic. I na przykład sobie usiadł, pokazał mi środkowy palec i powiedział, że on nie będzie tego robił. No i ja wtedy, trzynaście lat temu, mówiłam do niego, no ale załóżmy Janek. Janek, no to mama siedzi, słucha, że ty nic nie robisz, albo powiem mamie, że nie pracowałeś.
I takie szantaże stosowałam właśnie dość krótki czas, bo on mnie skutecznie z tego wyleczył. I właśnie ten Janek, yy, kilka terapii było tak, że po prostu no, ja nie mogłam praktycznie nic z nim zrobić. On też miał taki epizod, że yy, nie chciał czegoś wykonywać na lekcji w szkole, rozebrał się do majtek, yy, przyczepił się do kaloryfera i nie chciał go za nic puścić, więc musieli wzywać mamę, żeby go raz, że wzięła, ubrała i wyniosła. Także tego typu właśnie dzieciak. I to, jak on mi pokazał, jak do niego mówić, było kluczowe w moim rozwoju zawodowym i osobistym. Bo zauważyłam, że dobra, wraca ze szkoły, jest godzina, on wtedy przychodził na piętnastą. Wracał ze szkoły prosto do mnie ze szkoły, jechał na zajęcia. Bardzo często nie zjadł nic w międzyczasie, był zmęczony. I kiedy ja zauważyłam właśnie, że to może być głód albo zmęczenie, czyli podstawowe fizjologiczne rzeczy, których nie można zaniedbać przed żadną terapią, zajęciami i w ogóle ciężko, żeby to tak zaniedbać i żeby było fajne samopoczucie. Więc kiedy ja powiedziałam do niego: Janek, widzę, że jesteś trochę zmęczony, chcesz odpocząć? Na przykład mogę cię teraz pobujać i żebyś sobie troszkę odpoczął, albo o, widzę, że jesteś dzisiaj w takim trochę słabym humorze, chcesz się przytulić? Albo Tomek, jesteś głodny? Ja akurat miałam zawsze jakieś daktyle, a czasem banana. Mama na to pozwalała, że on mógł czasem się posilić właśnie tym, bo po prostu zazwyczaj nie mieli czasu, żeby cokolwiek zjadł. I wtedy, kiedy on na przykład, dobra, gorzej się czuje, przychodził do mnie, przytulał się. Albo na przykład, dobra, to jest za trudne zadanie, zrobimy coś lżejszego, wybierz sobie co chcesz i zrobimy z tego jakieś zadanie. I to było taki game changer w ogóle mojej terapii, mojego zawodowego rozwoju, bo kiedy weszłam w takie stanowisko bardziej empatycznego człowieka, który traktuje dziecko nie jako kogoś, kto jest takim zwierzątkiem do wytresowania, tylko do takiego człowieka jak ja, że on ma prawo być zmęczony, że on ma prawo nie chcieć czegoś wykonać, że on ma prawo do gorszego nastroju, kiedy jest głodny, to w ogóle naprawdę teraz widzę, że do wszystkich dzieci potrafię prędzej czy później dotrzeć, bardziej się lubimy, więc ta terapia jest dużo bardziej jakościowo lepsza i naprawdę zbiera lepsze, no wiadomo, dużo lepsze owoce, bo jak nie ma tego stresu, to dziecko po prostu w terapii idzie. To też się tyczy na przykład niemowlaków, że jak widzę, że dziecko ma coś lekko tylko niemowlę coś do pracy, ale na przykład płacze pięćdziesiąt minut w taki sposób, jakby go obdzierali ze skóry i powtarza się to na kolejnej terapii, no to zachęcam do tego, że po prostu rodzice wykonują pewne rzeczy w domu i sprawdzamy się za jakiś czas. Bo gdybym miała torturować dziecko w ten sposób raz w tygodniu, to to jest dziecko na terapię integracji sensorycznej później. Według mnie. Ja kiedyś też tak pracowałam. Dobra, płaczę, no musi płakać, ale muszę to zrobić. Oczywiście dzieci, które są na przykład z dużo większymi wyzwaniami i muszą być w procesie terapeutycznym, niemowlaki, no to się w tym procesie jest. Ale jeśli to są lekkie rzeczy, że na przykład, nie wiem, ma dziesięć miesięcy, jeszcze nie siada, a ma czas do jedenastego, no to ja nie muszę tego dziecka piłować co tydzień, tylko mama, już przeszkolona przeze mnie, wykonuje z tatą te ćwiczenia, które prosiłam i dziecko za jakiś czas robi to, wysyłają mi zdjęcia, filmy, także każdy jest zadowolony. Więc to, jak my mówimy do dziecka bez empatycznego takiego nastawienia, empatia znaczy to, że my stawiamy się na miejscu danej osoby z takim zrozumieniem, jak ta osoba w tej sytuacji może się czuć. I to powoduje, że jeśli bardziej właśnie wejdziemy w to, to dziecko nam się bardziej otworzy, lepiej reaguje, lepiej można się dogadać, niż jak powiemy, w tej chwili chodź tu i zrób to. <laughs> To jest, to jest, rozpoczyna się jakby proces taki, że z tego się nie wychodzi. Tylko rośnie frustracja dziecka twoja i nic z tego nie ma, tylko właśnie już ucinacie powoli z każdym dniem, z każdym rokiem swoją relację, że jako nastolatek to to już jest ciężki temat, żeby wejść w taką ciepłą relację, że dziecko mi mówi o wszystkim, co go spotyka i się dzieli tym i się pyta i tak dalej. Ostatnio też było dziecko u mnie, miał przyjść na terapię na godzinę też piętnastą. I on do nas trafił na, y, z zaburzeniami integracji sensorycznej, to znaczy ja to zdiagnozowałam, ale z zaburzeniami mowy. Nie mówił jako dziecko trzyletnie, niecałe trzy lata. Teraz on ma pięć, jest dwa lata w terapii. No, mówi już bardzo dużo i tak dalej. Ma takie momenty, że zapyta tak y, nic z gruchy, nic z pietruchy, na przykład powiem, no, że już niedługo skończy się czas. Dlaczego? <laughs> No i ta, tam takie z komunikacją momentami jest problem, ale ostatnio yy, wchodzi na zajęcia właśnie niania i mówi: Pani Doroto, potrzebujemy pomocy, bo Miko, Mikołaj na przykład nie chce wejść na zajęcia. No i ja wychodzę, patrzę, a on się cofa, patrzy na mnie i tak po murze się cofa, że nie chce wejść na zajęcia. I gdybym ja do niego powiedziała, wzięła go za rękę i powiedziała, chodź w tej chwili, idziemy na zajęcia. No to koniec, on by się rozpłakał, bo to ten typ taki, że postawi na swoim mocno. On by był rozwalony po prostu przez kilka godzin od tego zdarzenia.
No i podchodzę do niego, on się dalej odsuwa, mówię, hej, przyjechałeś z przedszkola prosto? A on tak, taki w ogóle bardzo smutny. Ja mówię, a co, jesteś zmęczony? Tak. Ja, no to co zrobimy najpierw takie relaksy, na huśtawce się położysz, ja cię tak delikatnie pobujam? Okej. I on bez po prostu żadnego zająknięcia wszedł do gabinetu, rozebrał się, już był w ogóle w innej energii, bo ja weszłam jako osoba, która go rozumie, że on jest po przedszkolu zmęczony, on w tych okolicach śpi zazwyczaj, więc on poczuł się szanowany po prostu. Jeśli ja podchodzę do dziecka z szacunkiem, tak jak do drugiej osoby, tak jakbym chciała, żeby ktoś do mnie mówił, to ja się czuję lepiej, lepiej się czuje ta druga osoba, no i wszystko lepiej się układa. Także myślę, że bardzo warto właśnie posłuchać sobie tych książek Jaspera Julla. Też możecie zobaczyć moje wcześniejsze filmy, właśnie Nie krzycz na dziecko, Klapsy i tak dalej, bo to jest oznaka tylko naszej słabości. I jakby to do niczego nie prowadzi. Dziecko chwilowo oczywiście będzie się ciebie bało, ale ono się będzie bało. Czyli czegoś nie zrobi chwilowo, nie dlatego, bo wie, że nie można, czy tam nie powinien, tylko wie, że ty się zezłościsz, dasz klapsa, nakrzyczysz albo cokolwiek jeszcze innego. Także jeśli z takim zrozumieniem, oczywiście to kosztuje dużo, bo to więcej cierpliwości, wytrwałości, tego wysłuchania dziecka, postawienia właśnie się w jego sytuacji, ale on się odwdzięczy, bo on wie, że kurde, on rodzic jest i mnie słucha, szanuje. Też miałam taką sytuację, że właśnie usiadło siedmioletni chłopiec i mówi, no bo mama z tatą ciągle coś ode mnie chcą i dają mi kary za wszystko. I niania, która była właśnie, która go przyprowadziła, zamiast zapytać, jakby wejść w ten temat, bo widać, że bardzo świadome dziecko i widzi to, że tak się dzieje, to ona zaczęła go rozśmieszać. I ta sytuacja była dla mnie tak kuriozalna, bo to takie, jakbyśmy mieli takie nieświadome zwierzątko, które tylko trzeba odwrócić uwagę, bo tam coś tam pierdzieli bez sensu, więc jeszcze dam cukierka i będzie mu na pewno dobrze. On się tak zezłościł, ten tak się sfrustrował i w ogóle poirytował tą sytuacją, że no ja musiałam jakby wejść i jakby powrócić na ten tor, że dobra, on się czuje gorzej, że młodszy brat ma lepiej, że on jako starszy to musi być mądrzejszy i tak dalej. I gdzieś sobie porozmawialiśmy, widać było, że on się poczuł lepiej, bo został wysłuchany. Więc naprawdę to, jak mówimy do dziecka, ma ogromne znaczenie i warto, żebyśmy zawsze, zawsze, zanim cokolwiek zrobimy, szarpniemy dziecko za rękę, przytrzymamy je mocniej, bo nie słucha, bądź w ogóle krzykniemy, czy damy klapsa, który jest zabroniony, bo to jest przemoc, szczególnie jeśli robi to osoba, która waży sześćdziesiąt kilo więcej albo jeszcze więcej, to będziemy mieć taki większy, jakby musimy wziąć, nie wiem, kilka głębokich wdechów, rozmyślać to, czy to nam by odpowiadało, czy jeśli ktoś by zrobił nam to samo, to jak my byśmy się czuli. I jeśli w ten sposób będziemy właśnie rozumować, podchodzić do każdego dziecka, to będzie naprawdę dużo lepiej. Ostatnio byłam sytuacją, że w sklepie świadkiem sytuacji, gdzie babcia była z dwójką dzieci, wybierali lody i starsza, starsza dziewczynka, około pięciu sześciu lat, delikatnie zamknęła tą lodówkę z palcem swojego brata. I ta babcia od razu tak ją capnęła w tę rękę, tak klasnęło. Ja na nią tylko tak popatrzyłam w ogóle w szoku, bo mnie zamurowało po prostu. I cały czas krzyczała na nią: zastanów się, zastanów się nad tym, co robisz. I czy ta dziewczynka ma poczucie bezpieczeństwa? Nie. Zrobiła coś niechcący, a została za to tak mocno ukarana z przemocą fizyczną, słowną. I gdyby na przykład nam wyszło, że komuś coś przez przypadek zrobimy, nadepniemy na stopę, cokolwiek, i nas ktoś za to bije i krzyczy na nas tak, że po prostu robi z nas gówno, to jak my się czujemy? I czy to naprawia sytuację? I czy my wtedy robimy się spokojniejsi i okej, no tak zrobiłam, to mi się należało. Nie! Nasza złość i frustracja dopiero się rozpędza. Albo w ogóle wchodzimy w taki tryb rezygnacji i czujemy się całkiem już bezwartościowi. Także to wpływa na każdego, bo też rodzic, który krzyczy na dziecko bądź stosuje klapsy, to nie sądzę, żeby większość z nich czuła się dobrze po tym. Większość rodziców raczej ma wyrzuty sumienia. Także podchodźmy do dzieci tak, jak my byśmy chcieli, żeby do nas podchodzili, mówili, w jaki sposób mówili. Jeśli będziemy bardziej empatyczni, to wtedy będziemy bardziej rozumieć dziecko, dziecko będzie się czuło wysłuchane, bezpiecznie. Naprawdę, można bardzo dużo uzyskać lepszym mówieniem niż karami i tak dalej. A dzieci, które są knombrne, takie właśnie, coś specjalnie zrobi i tak dalej, to kary, nagrody nie działają. To, to nie działa. Tu trzeba właśnie takiego empatycznego podejścia. Dajcie znać w komentarzu, co na ten temat myślicie. Czy w latach swojego wychowania dziecka zmieniliście coś właśnie podejście i widzicie lepsze efekty? Czy się z tym nie zgadzacie? Dajcie znać w komentarzu, dajcie łapki w górę, jeśli film Wam się podobał, subskrybujcie kanał, bo to pomoże mi w rozwoju tego kanału, dojdzie do większej ilości ludzi. No i jeśli chcecie, to możecie wspierać mnie na Patronite. Także dziękuję za wszystko i życzę dobrego dnia. Dzięki, cześć!